Witam, witam. Puścimy sobie pana Kubika z szybkością zero dwadzieścia pięć na całym ekranie i zobaczycie, co zdarzy się przy... O, widzieliście. Tylko, tylko tak błysło, ale można to powoli wychwycić. A no. No widzicie. Tak właśnie wygląda. To jest... No nie wiem, ja nagrywałem filmy i nigdy by mi do głowy nie przyszło, żeby sobie zrobić coś takiego. No to jest co najmniej dziwne, tak? A, zrobimy... No jest tylko taka jakość, więc nic więcej tutaj nie polepszymy. Tak to wygląda. Jeszcze raz. Jedziemy. Aha, za... tutaj weźmiemy. Powoli, kroczek po kroczku. I proszę. A widzieliście może, jaką minkę robił pan Henryk? Chociaż on raczej nie wiedział, że akurat w tym momencie. Chociaż czemu nie? Mógł, mógł, mógł to zaplanować. Um, nie no, nie będę tutaj oceniał. W każdym razie ten obrazek mówi sporo nam. Dobra. E, ja myślę, że to wszystko. No, każdy może sobie zrobić to samo. Tutaj spowalniając to szybkość na zero dwadzieścia pięć i krokami naciskając literę K pauzować i no i w ten sposób dojdziemy do, do takiego obrazka. Dzięki, na razie, trzymajcie się.